Cześć, witam wszystkich. Mała łazieneczka, ale skończona poza e, małymi detalami. E, jak widzieliście, e, połączenie nietypowego e, koloru, jakim jest powiedzmy zieleń, e, z szarością i, i z drewnem też ma jakiś, jakiś sens. Bardzo mało płytek, e, dużo farby. E, jak widać, e, wszystko mamy e, wyrównane. Wygląda, jak gdyby było wtopione. Troszkę roboty było, ale, ale powiedzmy chyba efekt jest. Prysznic, umywaleczka z lustrem. Jeszcze oczywiście brak jest tam lampy. Druga ściana bardzo prosta. Kibel oczywiście pech chciał, że deska była, była po prostu rozwalona, także czekamy na dostawę. Będę musiał kiedyś przyjechać i zamontować. Zabudowa tylko grzejnik i tyle, albo aż tyle. Drzwi tak samo, jak widzieliście, pod, pod kolor. I w zasadzie tyle. Prosta łazienka ma swój urok moim zdaniem. Zresztą kto, kto co woli. Na, na podłodze cztery, cztery płytki. To jest cała podłoga. Na ścianie dwie duże, kilka dociętych, prosta zieleń. No i myślę, że efekt, efekt jest. Oczywiście wszystko zależy, co się komu podoba.
Ale właściciel jest zadowolony, a to jest dla mnie najważniejsze. Myślę, że jak ktoś szuka jakiejś inspiracji, zawsze coś, coś wyciągnie, coś połączy, może inne kolory. To na tyle. Łazienka bardzo prosta, ale tak jak mówię, ma swój urok. Yy, Zapraszam na, na kolejne materiały. W niedługim czasie pojawi się materiał właśnie z tych, z tych paneli i, i, i parę słów na temat kuchni też powiem, także yy, zapraszam. Trzymajcie się. Cześć.